Hej, gotowi jesteście na pisanie? <laughs> Let's go! Witam ponownie na kanale. Dzisiaj kończymy arkusz maturalny próbny z roku dwa tysiące dwudziestego z kwietnia. Kończymy, czyli robimy pisanie. Jak ktoś nie widział słuchania i czytania, to wejść sobie w opis, tam będą linki, albo wejść sobie w kanał i tam jest playlista pod nazwą Matura. Koniecznie też subskrybować. Przechodzimy od razu do zadania dziesiątego. Zadanie dziesiąte. Wypowiedz się na jeden z poniższych tematów. Wypowiedź powinna zawierać od dwustu do dwustu pięćdziesięciu słów i spełniać wszystkie wymogi typowe dla formy wskazanej w poleceniu. Zaznacz wybrany temat przez Ciebie, zakreślając jego numer. Teraz, ponieważ do wyboru mamy dwa tematy, to ja na razie w tym filmiku zrobię tylko jeden, może zróbmy pierwszy. Postaram się nagrać też jeszcze jeden filmik, w którym e, zrobię drugi temat, tak żebyście zobaczyli, jak napisać dwie formy, bo to są dwie różne formy. W pierwszym mamy artykuł, a w drugim temacie zdaje się list, tak, list do gazety. I słuchajcie, ja się w ogóle bardzo cieszę, że będziemy pisać artykuł, dlatego że zauważyłam, że w internetach bardzo wiele źródeł twierdzi, że pisanie artykułu to tak średnio dobry pomysł jest i że w ogóle artykuł jest najtrudniejszą formą do napisania na maturze i że najlepiej do tego artykułu się tak nie tykać. Szczerze mówiąc, trochę mnie to dziwi, bo dla mnie artykuł wydaje się bardzo fajną formą, co w zasadzie potwierdza to, co ja zawsze powtarzam. My wszyscy jesteśmy innymi ludźmi. Wy musicie napisać to, z czym wy się dobrze czujecie. Nie to, co wam nauczyciel powiedział, że jest łatwiejsze, bo temu nauczycielowi się może wydaje, że to jest łatwiejsze. Owszem, artykuł łączy różne formy wypowiedzi w sobie. On może zawierać elementy opisu, może zawierać elementy eseju, jakiegoś takiego z waszą opinią i tak dalej, i tak dalej, w zależności od tego, jakie podpolecenia są zawarte w temacie. Ale wy pisząc waszą wypowiedź, wasz artykuł, nie musicie się specjalnie zastanawiać nad tym, czy ja teraz robię elementy opisu, czy ja robię elementy jakiejś innej formy. O ile spełniacie to, co jest w waszych podpoleceniach, w waszym temacie, to jedyne, co was interesuje wtedy. Ponadto artykuł pozwala wam mieszać style. On nie jest taki bardzo rigid, wiecie, on nie jest taki sztywny z tym stylem, że na przykład jak piszecie list formalny, no to nie można robić contractions, nie? Albo jakichś tam frazali na przykład nie wolno używać. W artykule dużo więcej rzeczy wam ujdzie, jak je zrobicie. Contractions na ludzie, na luzie możecie używać, a jak znowu nie będziecie używać i pójdziecie trochę bardziej w formalnym kierunku, to też jest ok, bo są różnego rodzaju artykuły, więc tak naprawdę w pewnym sensie on Wam daje więcej dowolności. Teraz organizacja Waszej wypowiedzi pisemnej też z artykułem jest spoko, no bo co macie wstęp, potem macie rozwinięcie i to rozwinięcie najlepiej sobie podzielić na dwa akapity. W jednym odnosicie się do jednego z podpoleceń w temacie, a w drugim akapicie do drugiego z podpoleceń w temacie, bo w tym temacie są zazwyczaj dwa podpolecenia, zaraz sobie o tym powiemy.
A potem Wam zostaje zakończenie i to wszystko. E, tak jak mówię, jest to krótka forma wypowiedzi stosunkowo, więc jak się odniesiecie do tych punktów, to Wam zaraz zabraknie i tak słów i tam się nie ma za bardzo co, wiecie, rozpisywać, wy tam epopei pisać nie będziecie. No i trzeba pamiętać o tym, że jest tytuł. Jeszcze i ten tytuł w miarę powinien być taki chwytliwy, chociaż trochę błyskotliwy, ale też bez przesady. Wielu też nauczycieli twierdzi i radzi, że dobrze jest, e, używać jakiegoś cytatu, jako takiego haczyka, wiecie? Że jak podacie jakiś cytat na przykład we wstępie albo w zakończeniu, no to będzie tak fajnie, że to jest wtedy taki fajny artykuł. Ale wiecie co, ja z tymi cytatami to tak sobie myślę. Ile ja znam cytatów na pamięć, co ktoś powiedział? No tak nie za dużo. A jeszcze znać te cytaty w drugim języku, w języku angielskim, to w ogóle mi się wydaje jest i trudne, i wcale niepotrzebne. Wy możecie napisać artykuł bez żadnego cytatu. Uwierzcie mi, dziś napiszę artykuł bez cytatu i będzie gitara, zobaczycie. Więc też nie martwcie się tym tak bardzo. Trochę mi się flaki skręcają, jak widzę taką radę, żeby się nauczyć paru takich cytatów uniwersalnych i je potem można używać. Czy ja wiem, czy to można potem faktycznie używać? To potem na siłę gdzieś wkręcać jakiś cytat, co tak sobie pasuje jak pięść do oka w ogóle? Nie wiem, tak bardzo bym się nie skupiała na tych cytatach. Ale zaraz Wam powiem, co można używać zamiast cytatów, żeby taki trochę haczyk był i było trochę interesująco. Pamiętajcie, że to jest też matura, a nie jakiś, wiecie, no, konkurs literacki, więc nie musi to być nie wiadomo jakie znowu chwytliwe. Okej, no to chyba tyle wstępu. E, chcę Wam tylko powiedzieć o tych dwóch podpoleceniach jeszcze, no bo zobaczmy sobie ten mm, nasz temat jeszcze raz. W ogóle go nie przeczytaliśmy, więc może przeczytajmy. Spędziłeś tydzień na obozie młodzieżowym, podczas którego obowiązywał zakaz korzystania z urządzeń elektronicznych, takich jak telefon i laptop. E, napisz artykuł, w którym wyrażasz swoją opinię na temat wprowadzenia takiego zakazu na obozie i opiszesz sytuację, w której organizatorzy zdecydowali się zrobić wyjątek od tej reguły dla jednego z uczestników. Teraz, jakie tutaj mamy podpolecenia, czyli co koniecznie trzeba zawrzeć? No, trzeba wyrazić opinię. Wyrazisz swoją opinię na temat tego zakazu używania e, urządzeń elektronicznych, a drugi, drugie podpolecenie to opiszesz sytuację. Czyli już wiemy tutaj, że w tym naszym rozwinięciu pierwszy akapit powinien em, zawierać dużo elementów waszej opinii, a drugi akapit powinien opisać sytuację, w której organizatorzy czy nauczyciele e, zrobili wyjątek od reguły. I to w zasadzie tyle. To naprawdę nie jest nic skomplikowanego. Co nie? A jeszcze przy okazji Wam powiem, popatrzcie sobie na drugi temat. W okolicy, w której mieszkasz, brakuje udogodnień dla osób niepełnosprawnych. Napisz list do gazety. W swoim liście opisz sytuację, która sprawiła, że zainteresowałeś się tym problemem i zaproponuj rozwiązania mogące poprawić sytuację osób niepełnosprawnych. I teraz, idąc takim tokiem rozumowania, że artykuł to jest w ogóle trudny i że w ogóle jak zobaczycie artykuł, to uu, z daleka nie pisać artykułu, to można by em, być pod taką presją, żeby pisać w tym przypadku drugi temat, nie? Ale czy drugi temat jest łatwiejszy? Popatrzcie sobie też na, mm, poza formą, na takie rzeczy, co zawiera temat, jakie słownictwo musicie znać, żeby na ten temat odpowiedzieć. I macie tutaj zupełnie wtedy inny obraz tych dwóch tematów do wyboru, bo w pierwszym to takie, wiecie, codzienne słownictwo, no technologia, używacie tych telefonów, używacie social media, nie? Facebooków, Instagramów, to nie są dla Was jakieś słówka z kosmosu. No a już jakby problemy osób niepełnosprawnych, jeśli sami nie jesteście niepełnosprawni, to może być dla Was dosyć obcy temat. Czy zakładam, że się przygotowywaliście do matury i oczywiście repetytorium to jakieś tam macie obcykane już, ale mimo wszystko myślę, że pierwszy temat jest mniej ryzykowny, jeśli chodzi o zasób słownictwa, jakiego będziecie tam używać, niż drugi. Jest po prostu bardziej nam codzienny, bardziej taki życiowy. Więc nie kierujcie się też samą formą, bo Wam kiedyś pan powiedział od angielskiego albo pani, że artykuł jest trudny i nie piszcie artykułu, no bo się wtedy wkopiecie sami. Więc myśleć, używać główek swoich. Okej, to koniec, już więcej nie pitolę, tylko od razu przechodzimy do pisania. Dobra, przechodzimy do pisania. Ja będę pisała od razu, ale jak będziecie pisać swoją maturę, no to macie tam brudnopis i warto w tym brudnopisie sobie zacząć. Trochę konstrukcję sobie zapisać, albo jakieś sformułowania, których myślicie, że będziecie używali. Wielu uczniów sobie lubi zapisywać takie swoje linking words, na przykład słówka łączące zdania e, złożone, albo jakieś takie sformułowania wprowadzające, podsumowujące, których potem mogą chcieć użyć, albo też słownictwo związane z tematem. Na przykład tutaj mamy temat związany z technologią, no to może jakieś słówka się Wam od razu przyszły do głowy i się boicie, że Wam potem wylecą, to też sobie zapisać i też mniej więcej e, jakieś punkty, e, zarys tych punktów. Ja już w głowie mniej więcej wiem, co będę pisała, więc ja piszę od razu, jestem nauczycielką, więc mogę. Poza tym chcę, żeby ten e, filmik nie był też za długi, więc nie będę robić brudnopisu i czystopisu. Jak mi wyjdzie coś za dużo słówek, to sobie po prostu usunę na koniec i będzie dobrze. Ok, no to zaczynamy. Pamiętajcie, że musi być tytuł. Ja Wam radzę tytuł po prostu wymyślić na końcu. No bo jak napiszecie już cały tekst, no to może Wam tytuł przyjdzie bardziej naturalnie. Ja na razie nie wiem jeszcze, jaki chcę mieć tytuł w swojej <laughs> artykule, więc na razie zostawiam bez tytułu. Może sobie zrobię X X X, żeby nie zapomnieć o nim w ogóle, że miał być ten tytuł. I w ten sposób ja do niego jeszcze wrócę. Teraz wspomniałam Wam o tych cytatach, że niekoniecznie trzeba od razu uwalić ten cytat i w ogóle ja bym się cytatami nie przejmowała i nie zastanawiała nad cytatami, ale bardzo fajnie zacząć pytaniem, no bo ta forma od Was wymaga trochę takiego haczyka, czegoś, co ma zainteresować czytelnika, żeby chciał czytać dalej. Więc fajną formą jest pytanie, bo wtedy próbujecie nawiązać trochę kontakt z Waszym czytelnikiem, zwracacie się bezpośrednio do niego. Więc ja napiszę na przykład what would happen if the internet shut down one day? Co stałoby się, gdyby internet pewnego dnia się zepsuł, wyłączył się? Mm, ok, czyli mamy jakąś sytuację raczej nieprawdopodobną, nad którą czytelnik może się zastanowić. E, czyli możecie tego rodzaju pytania zadawać. Albo na przykład have you ever thought about, czy kiedyś myślałeś o, have you ever wondered about, czy kiedyś zastanawiałeś się, have you ever imagined, czy kiedyśkolwiek sobie wyobraziłeś, albo can you imagine, czy umiesz sobie wyobrazić tego typu sformułowania, które grają trochę z waszym czytelnikiem. Okej, można dalej jeszcze zagrać trochę na emocjach, na przykład would you feel lost without it? Or, czy, czy czułbyś się bez tego internetu zagubiony? Uh, or, on the contrary, w przeciwieństwie, albo lub przeciwnie, mm, would you feel relieved? Relieved, czyli że z ulgą. <laughs> Czy czułbyś ulgę wtedy, tak? Czyli jakbyś się czuł? Co by się stało, gdyby zniknął internet? Czy czułbyś się zagubiony bez niego? Czy wręcz przeciwnie, czułbyś ulgę? Teraz, ponieważ to jest nadal wstęp, więc mamy już ten element haczyka tutaj, ale chcemy też trochę wprowadzić to, o czym będziemy pisać. Więc ponieważ będziemy pisać o tym kampie, o tym obozie, no to napiszmy coś o obozie, że na przykład mnie się to przytrafiło, że nie miałam internetu. It happened to me. Teraz tak naprawdę mi się to nie przytrafiło, bo internet był, tylko nam zabrali telefony, nie? Więc może powiedzmy, że in a, in a sense, w pewnym sensie, albo in a way, w pewien sposób. Więc w pewien sposób przytrafiło mi się to. Przecinek. When our teachers banned us from using our mobile phones and laptops on a week-long summer camp na przykład. Czyli w pewien sposób przytrafiło mi się to, kiedy nasi nauczyciele zbanowali nas, czyli zabronili nam używać naszych telefonów i laptopów na tygodniowym jakimś letnim obozie. Tam chyba nie było w poleceniu, że letnim, no ale ja sobie robię, że letnim. Nie jest zabronione też tak powiedzieć. Sprecyzowałam, jaki to obóz, więc to jest w porządku. I gra gitara, mamy wstęp tym sposobem. Jak się okaże, że jest trochę za długi, no to potem będziemy coś przycinać. Zazwyczaj wstęp, tak dwa zdania myślę, że jest ok. Ja mam trochę dłuższy, no ale zobaczymy. Najwyżej coś tam się go skróci później. Ok, teraz e, rozwinięcie, czyli muszę w rozwinięciu już zacząć się odnosić do tego pierwszego podpolecenia, czyli muszę wyrazić swoją opinię. Zaczynając pisać ten drugi akapit, trzeba to mieć na uwadze. Może powiedzmy, że na początku wszyscy byliśmy zdruzgotani. At first, We were all devastated. Devastated. Albo nawet utterly. Bardzo przydatny adverb. Utterly, completely, utterly devastated. And voiced our demands uh, to have our devices returned to us. Czyli na początku byliśmy bardzo zdruzgotani, kompletnie zdruzgotani i domagaliśmy się, we voiced our demands, albo we demanded, też można, ale jak chcemy ładnie, że voiced, um, można się tu trochę popisać, że wiemy, że to jest też czasownik voice, ale to nie będzie źle, jak napiszecie demanded, aby nam, domagaliśmy się, aby nam oddali nasze urządzenia. No ale co, potem może się zorientowaliśmy, że ten ban, ten zakaz to jednak nie jest taki zły. As time went on, jak mijał czas, w czasie jak mijał czas, <laughs> however, we realized that being disconnected from the digital world, digital world, czyli z upływem czasu, as time went on, jednak e, zorientowaliśmy się, zauważyliśmy, że bycie rozłączonym od tego świata cyfrowego, można też powiedzieć po prostu internet znowu, albo disconnected from the web też można, albo disconnected from what's online też można, jak chcecie, jak tego digital world byście nie użyli, to coś innego. Czyli jak się zorientowaliśmy, że to bycie rozłączonym ze świata cyfrowego pozwala nam połączyć się z ludźmi w życiu takim realnym, prawdziwym. Helps us connect with those around us. Już. Albo with those around us in the real life też można. Albo in the real world też można, ok? Um, dobra. Dobra, i dzięki temu zdaniu właśnie przyszedł mi pomysł na tytuł. Bo zobaczcie, że to jest też tak ładnie, ładne sformułowanie, że byliśmy rozłączeni ze świata internetowego, ale tym samym połączeni z tym światem realnym, więc można zagrać, zrobić taką grę słów i na przykład zrobić sobie tytuł uh, Disconnect to Connect, czyli że roz, rozłączyć się, aby się połączyć. Disconnect to Connect. Nie? I mam fajny tytuł od razu. Dobra. Teraz, no jeszcze tak nie do końca wyraziłam swoją opinię. Na razie mówię o tym procesie, że najpierw nam się wydawało, że to coś strasznego, potem trochę zaczęliśmy sobie zdawać sprawę, że to może jednak nie jest tak źle. Więc może co, odkryliśmy, że jednak fajnie jest mieć takie prawdziwe rozmowy z ludźmi, nie internetowe. No to we discovered, odkryliśmy. A, We discovered what it means to have real albo a real conversation without emojis, uh, without emojis, memes or uh, like buttons. Odkryliśmy, co to znaczy mieć prawdziwą rozmowę, konwersację, bez e, emojis, czyli emotikonek, memów i przycisków lubię to, like buttons. No i teraz jeszcze mocniej chcemy wyrazić tutaj opinię, więc można po prostu powiedzieć I loved it. Um, albo na przykład, żeby to trochę jeszcze rozwinąć, I felt, czułam, I lived in the moment. Czułam, że żyłam tą chwilą. E, żyć chwilą, czyli wiecie, nie gdzieś tam zastanawiać się, że o Jezu, muszę wrzucić zdjęcia w internet jeszcze, bo się jeszcze nie pochwaliłam, że dzisiaj byłam na wycieczce, tylko żyjecie tą wycieczką, nie? Czyli I felt I lived in the moment and I loved it. Na takiej zasadzie. I tu już mamy mocno, wyrażamy opinię, że to jednak było fajne, podobało nam się to, to było dobre experience dla nas. Oczywiście można to e, ująć na wiele różnych sposobów. Można też e, napisać takie zdanie zamiast I found it very refreshing. Refreshing, czyli to było dla mnie coś takiego nowego, ale w pozytywnym sensie. Refreshing, czyli takie odświeżające to było dla mnie doświadczenie. No ale ja zostawię to tak. Ok, przechodzimy do drugiego punktu, do naszego drugiego akapitu z rozwinięcia. I teraz w drugim mm, podpunkcie, podpoleceniu musimy opisać sytuację, w której organizatorzy zdecydowali się zrobić wyjątek, czyli któryś z uczniów, czy może z osób, które brały udział w tym obozie. Ja chyba wspomniałam, że tam byli nauczyciele, więc to mógł być taki szkolny obóz, więc powiedzmy, że jeden z uczniów um, dostał do użytku urządzenie. Musimy wyjaśnić dlaczego i tak dalej. Obviously, obviously, oczywiście, jest to rzecz oczywista. Obviously, przecinek, we need technology at times. At times czasami, tak? Albo sometimes też można użyć. Obviously we need technology at times. Możemy dla wzmocnienia dodać do. We do need technology at times. E, tego do się dodaje, jeśli chcemy wzmocnić wypowiedź, że tak, my potrzebujemy, czasami potrzebujemy technologii. Mm. When one of us had an important uh, interview scheduled, na przykład, czyli on miał jakiś, e, jakiś wywiad, nie wywiad, tylko rozmowę jakąś, tak? Ustawioną już, scheduled, zaplanowaną. Ponieważ to jest uczeń, to on raczej nie miał rozmowy o pracy, to może na przykład miał scholarship interview.
Czyli o stypendium miał rozmowę. Aplikował na przykład o stypendium, no i miał rozmowę z uniwersytetem, żeby ewentualnie to stypendium dostać. No to ważna rozmowa, nie? No nie dać mu telefonu, no dadzą mu telefon w takiej sytuacji. Um, dobra, czyli when one of us had an important scholarship interview scheduled, the teachers didn't hesitate. Oni nie wahali się, nauczyciele się nie wahali, and, and made an exception, zrobili wyjątek, to make an exception to the ban, do tego zakazu. Dobra, no i może teraz, bo chcemy też, żeby te akapity były podobnej długości. No zobaczcie, ten drugi krótszy nam wyszedł, nie? I tak nie bardzo wiadomo, co dalej pisać, bo już ten wyjątek opisaliśmy, który był zrobiony. No to napiszmy coś więcej, że to jest takie ważne, że ja widzę teraz, że to jest takie ważne mieć balans właśnie. Czasami wiedzieć, kiedy te wyjątki robić, no a kiedy trzeba żyć naszym życiem takim realnym. A może thanks to this experience, dzięki temu doświadczeniu, I can now see how important it is to find the right balance in how we use technology, na przykład. I can now see how important it is to find the right balance in how we use technology. Ponieważ important było tu wcześniej i znowu jest important, to możemy zrobić jakiś synonim, na przykład crucial, crucial, how crucial it is to find the right balance, albo maintain, zachować właściwy balans, <laughs> właściwą równowagę w tym, jak używamy technologii. Ok, no i co, już teraz na długość? Może być. Troszeczkę krótszy, ale tyle jest akceptowalnie. Dobra, ja przechodzę do zakończenia w zasadzie. Teraz w zakończeniu chcę Ci troszeczkę podsumować to, co już było powiedziane i znowu zastosować jakiś trochę haczyk dla czytelnika. Tak zakończyć mocno. Znowu można się do niego bezpośrednio zwrócić albo zadać mu pytanie. To jest w porządku. To może najpierw podsumujmy, na przykład all in all. Tutaj możecie się nauczyć tych kilku uniwersalnych, wiecie, to sum it up i tak dalej, i tak dalej. Um, ja sobie napiszę all in all, mm, czyli tak podsumowując. While technology undoubtedly facilitates communication, um, podsumowując, podczas gdy technologia na pewno, niepodważalnie, undoubtedly, na pewno znacie doubt, podważać, wątpić, czyli niewątpliwie, niepodważalnie, undoubtedly, też fajne słówko. Facilitates, czyli po prostu helps, jakby wiecie, umożliwia, to jest takie trochę mocniejsze niż help, ale podobne. Communication, czyli umożliwia komunikację.
that was in the past limited to letters or face to face meetings na przykład, czyli mm, umożliwia komunikację, która w przeszłości była e, zlimitowana do listów albo spotkań takich prawdziwych, twarzą w twarz, no bo teraz można, wiadomo, przez internet się komunikować. It can at the same time, at the same time, może w tym samym czasie isolate people, może izolować ludzi w tym samym czasie and discourage real interactions i zniechęcać do prawdziwych interakcji. Ok, czyli tutaj już mam takie zdanie podsumowujące. I teraz, ponieważ powiedziałam Wam, że fajnie jest mieć taki haczyk na koniec też i zwrócić się bezpośrednio do czytelnika, no to tutaj możemy albo znowu zadać jakieś pytanie, albo na przykład zachęcić go, żeby on też spróbował zrobić sobie taki rehab, co nie, od używania technologii. Na przykład try finding, finding the right balance too. Ty też spróbuj e, poszukać właściwej, właściwej równowagi. It might change your life. To może zmienić Twoje życie. Czyli tak dosyć mocno kończymy, nie? Taki powerful sentence mamy na końcu. Ok, zobaczmy, ile mamy słówek w tym naszym tutaj tworze. Mamy słówek dwieście dziewięć. No to super, w sam raz. Teraz oczywiście na koniec czytamy. Sprawdzamy, czy się na pewno odwołaliśmy do wszystkich punktów, czy nie ma jakichś byków, albo czy może są jakieś konstrukcje gramatyczne, których nie jesteśmy tak na sto procent pewni. To coś sobie poprzerabiać jest okazja, więc koniecznie na koniec wszystko czytamy. Disconnect to connect. What would happen if the internet shut down one day? Would you feel lost without it? Or, on the contrary, would you feel relieved? It happened to me, in a sense, when our teachers banned us from using our mobile phones and laptops on a week-long summer camp. At first, we were all utterly devastated and voiced our demands to have our devices returned to us. As time went on, however, we realized that being disconnected from the digital world helps us connect with those around us. We discovered what it means to have a real conversation without emojis, memes, or like buttons. I felt I lived in the moment and I loved it.
Obviously, we do need technology at times. When one of us had an important scholarship interview scheduled, the teachers didn't hesitate and made an exception to the ban. Thanks to this experience, I can now see how crucial it is to find the right balance in how we use technology. All in all, while technology undoubtedly facilitates communication that was in the past limited to letters or face-to-face meetings, it can at the same time isolate people and discourage real interactions. Try finding the right balance too. It might change your life. No i kolejną sprawą, na którą musicie zwrócić uwagę, to to, czy akapity są zbliżonej długości, bo nie chcecie mieć na przykład dłuższego wstępu niż rozwinięcia, nie? W ogóle wstęp i zakończenie mogą być najkrótsze, maksymalnie dwa trzy zdania. U mnie są trzy, więc troszeczkę dłuższe są, ale nie też jakieś do przesady, to jest jeszcze akceptowalne. Na pewno nic więcej tutaj nie można dodawać już do zakończenia i do wstępu, bo byłoby za długo, więc na to też zwróćcie uwagę. Ok, to wszystko na dzisiaj. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia niedługo. Trzymajcie się, buziaki.